Miejski Ośrodek Kultury w Kłobucku zaprasza na bajkę Pchła Szachrajka.
Tradycyjnie jak co roku sypią się życzenia wokół. Większość życzy świąt obfitych i prezentów znakomitych. Pchła szachrajka po obiedzie na zakupy bryczką jedzie.
Tu obniżka, tam zachęta. O, czy ktoś wszystko to spamięta?
Pchły ciastkami zwykle gardzą, nasza zaś lubiła bardzo tartoletki, papatacze, ptysie, bezy i sękacze, rurki z kremem, tort z wiśniami i babeczki z malinami. Wchodzi śmiało do cukierni, pas kłaniają się odźwierni, już kelnerzy przyskakują, grzecznie w rączki ją całują.
Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze trzydzieści. Stolik więcej nie pomieści.
Przy stoliku pchła zasiadła, jedną rurkę z kremem zjadła, zostawiła pełną tacę.
Za tę jedną rurkę płacę.
Wstała, wyszła, od niechcenia powiedziała
Do widzenia.
i mignęły tylko z bryczki purpurowe rękawiczki. Bardzo dziwią się kelnerzy.
Jak rozumieć to należy? O trzydzieści rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć? Co to? Czemu w rurkach nie ma kremu? Wszystkie puste. Co za kwestia? Zjadła cały krem ta bestia.
Tak się przejął tym cukiernik, że przypalił cały piernik i zawołał.
Proszę mi tu kupić jutro flaszkę flitu. Gdy znów przyjdzie pchła przeklęta, rurki z kremem popamięta.
Przez ulicę jedzie bryczka. Pchła w niej siedzi jak księżniczka. Na ramionach pelerynka, spod kapturka słodka minka. Pchła do sklepu wchodzi godnie. Chciałabym się ubrać modnie. Czy dostanę na sukienki jakiś jedwab bardzo cienki?
Wybór nader mam bogaty, oto modny jedwab w kwiaty, żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, rozetowe i zielone, srebrne, złote i czerwone.
Pchła szachrajka przez dzień cały oglądała materiały, oglądała, wybierała, wybór duży, a pchła mała, rzekła wreszcie. Wielka szkoda, nie dogadza mi ta moda. Choć nic w sklepie nie kupiła, pchełka była bardzo miła i jak zwykle od niechcenia powiedziała: do widzenia. Pani sprząta materiały. Nagle ręce jej zadrżały. Patrzy, znikły wszystkie kwiatki, a pozostał jedwab gładki.
Ta szachrajka, ta pchła mała wszystkie kwiatki mi zabrała.
Po uliczkach jedzie bryczka. Pchła w niej siedzi jak księżniczka. Staje wreszcie koło domu z wielkim koszem po kryjomu. W saloniku, w wazoniku wstawia kwiatki kolorowe, żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, rezedowe i zielone, srebrne, złote i czerwone. Pięknie jest u pchły szachrajki, ale to nie koniec bajki.
Choineczkę już szykuje, bombeczkami dekoruje, wiesza lampki kolorowe, no i drzewko już gotowe. Gdy nadchodzą Mikołajki, sypie śnieżek. Pędzą sanki, siwy dziadzio wciąż wędruje, grzecznych dzieci wypatruje. Niecierpliwa pchła mała pod choinkę wnet zajrzała, lecz swym oczom już nie wierzy. Prezent żaden tu nie leży?
Byłam niegrzeczna, narozrabiałam. Zamiast prezentu rózgę dostałam.
Ruszają sanie, mkną ponad drzewa. Święty Mikołaj wesoło śpiewa, a z sań ku ziemi w szalonym biegu prezenty lecą jak płatki śniegu. Nad ranem koniec podniebnej jazdy. Na pożegnanie mrugają gwiazdy. I choć to może jedynie bajka, ślę wam życzenia pchła szachrajka.
Niech te święta będą zdrowe, a prezenty odlotowe.